Dobry, ja zakończą się spotkania i no to najciekawsze spotkania z niedzieli. Jak zakończył się, będę wam przewidywał. Arsenal Chelsea. Mecz taki se, w sensie derby Londynu, ale derby Londynu zawiodą i będzie jeden do zera, bramkę strzelił Cole Palmer. Barcelona Atletico trzy do jednego dla Barcelony. Z hat-tricka zdobędzie Robert Lewandowski, a dla Atletico strzeli Molina. P S G Marsylia. No P S G wygra gładko dwa do zera. Bramkę zdobędzie Dembele oraz Vitinha. Manchester United Leicester i trzy do zera dla Manchester United. Czuję się tak pewnie, bo wygraliśmy z Sociedad cztery do jednego, więc będzie raczej łatwo, a bramki będzie zdobywał Bruno Fernandes i Alejandro Garnacho. Jagiellonia Lech będzie jeden do zera.